Nowy event Starbloom Festival potrwa do 16 kwietnia i możemy podzielić go na trzy elementy. Pierwszy to Twitch Drop. Musimy obejrzeć streamy z gry łącznie do 8 godzin, by dostać wszystkie nagrody. Ale uwaga, tutaj mamy czas tylko do 10 kwietnia. Drugi element to nagrody dziennego logowania. Prawy górny róg ekranu przy minimapie, ikona stempla. Tutaj musimy się codziennie odklikiwać, by dostać eventową walutę i trochę eventowych materiałów. O materiałach opowiem dokładniej w dalszej części, bo są bardzo cenne. Trzeci element to mini gra wyścigi. Escape, otwieram menu gry i wybieram Special Events. Klikając na dole Start Matchmaking, dołączę do jednego z trzech losowych wyścigów morfów. Latanie polega na zbieraniu balonów i innych świecących ozdób, co daje punkty, wygrywa ten, kto zbierze najwięcej. Bieganie i pływanie to wyścigi z przeszkodami. Unikamy czerwonych pól, które dają debuffy, a zbieramy kolorowe świecidełka, które dają pozytywne efekty. Wygrywa pierwszy na mecie. W tych wyścigach, niezależnie od posiadanego levelu morfów, wszyscy mają taką samą prędkość. Pierwsze 10 wyścigów tygodniowo daje bonusowe nagrody, a same wyścigi na szczęście nie są jakoś mega długie. Jak wcześniej wspominałem, dostajemy eventowe materiały i walutę. Walutę wymieniamy na nagrody w sklepiku eventowym na mapie oznaczonej ikoną prezentu. Nagrody to ramka, tytuł, morf, buffy, trochę materiałów i expa do broni. Eventowe materiały. Jak wcześniej wspominałem, bardzo cenne. Możemy z nich ugotować danie, które da nam najlepsze buffy do zarabiania w jednym. Bonus solantów, expa do broni i abysalowych tokenów. Eventowe materiały zdobywamy jako nagrody dziennego logowania, z wypraw amitojców i z łowienia ryb. Na razie jeszcze nie przekonałem się do tego eventu. Takie minigierki powinny być wciągające, a tutaj jednak cieszę się, że nie wymagają dużo czasu. I żebyś nie marnował czasu na szukanie, to na ekranie wyświetla się link do kolejnego przydatnego materiału strony Liberty. Zapraszam.